Ale niech pan nie robi zdjęć.
No nie, no chciałem jak to...
Niech pan proszę.
Yy, pan był na tej, jak był prezydent w kopalni, czy nie?
Proszę pana, ma pan jakąś sprawę dotyczącą miasta albo jakąś swoją, chce pan tutaj przekazać nam, proszę mówić.
Tak. No to... Aha. No.
O prezydencie, o panu prezydencie nie będziemy rozmawiać.
No pan zawsze... Nie.
Nie wolno rozmawiać o panu prezydencie, nie wolno.
Dlaczego? No ale jak głosował pan, za, z, głosował pan, żeby został obywatelem.
To jest najwyższa, to jest najwyższa głowa, proszę pana, proszę pana, nie wolno źle się wyrażać o panu prezydencie, no ale proszę pana, no
Został obywatelem. No to ja nie mówię źle, no tylko, tylko nie wszyscy byli tam, no.
nie wolno.
No, co byli zaproszeni, ale nie wszyscy poszli tam, no. Ja byłem tylko w hali tam. Jak było, można było być, no to byłem. No, no pan zawsze naj... nie ma sesji, której by pan nie zabierał głosu, jakby był. A niektórzy radni w ogóle nie zabierają.
To nie, nie, nie był pan na wszystkich.
Całą kadencję.
Sprawa radnych.
Całą. Bo pan jest działa, aktywny radny, no nie tak. Niektórzy radni w ogóle całą, całą kadencję tam głosu prawie że nie zabierają na, na, na sesjach.
Dobrze, oprócz tego, że mnie pan nagrywa, co by pan chciał jeszcze wiedzieć?
No. No. No właśnie chciałem się zapytać, jak to, czy, jak to było tam, czy jak nie był pan, to, to...
Uporząd- był pan, był pan na cmentarzu uporządkować tam grób żony i tak dalej, żeby to ładnie było na święta, pomodlić się.
No nie, nie byłem.
No czemu?
No bo daleko byłem, daleko byłem, daleko byłem, daleko.
Czemu? Żona niedawno zmarła, a pan już o niej nie pamięta. Już pan o niej nie pamięta. Nie wstyd panu?
No tak trochę wstyd, ale trudno.
No a widzi pan.
A teraz też o pana, pana nazwisko, to, to nie z pana rodziny było, co tam zmarła osoba jedna. Takim nazwisku jak pan. To nie z pana jakaś Halina pisała.
Jak miała na imię? <clears throat>
Nie widział pan?
Żartuj pan, kiedy? Nie.
No teraz parę dni temu.
Nie widziałem klepsydry.
No, no to nie, trudno, jak pan nie widzi.
Znam dwie ciotki mam Haliny, to, to nie wiem.
No to nie, jak pan, to widocznie nie z pana rodziny, jak pan wiedział. No.
Być może. Jakiś dalszy może.
No.
No i co jeszcze? No tu mnie pan powiedział, no będę musiał popatrzeć jeszcze, może jakaś klepsydra jest gdzieś, zobaczę.
No, no. No jeszcze chyba są, są. No, dzisiaj szedłem, to jeszcze są w mieście, tam gdzie nigdzie.
Gdzie pan widział jeszcze tak, takie?
No to szedłem Oracką, to tam na słupie jednym widziałem. Na kościele tam jest, bo jeszcze może coś.
Na kościele jest też?
No możliwe, nie wiem teraz, czy tu gdzieś, gdzieś tu po drodze, czy jest naprzeciw galerii, tam jest ten, ten ogłoszenie.
Nie wiem, pójdę, zobaczę. To mnie pan zaciekawił.
Jest napisane osiemdziesiąt coś parę lat, no chyba.
To mnie pan zaciekawił. Zobaczę.
No.
No i co jeszcze pan powie?
Jakby pana ciotka, to bym wiedziałby pan.
No jakaś być może dalsza, no nie? Pewno jak nazwisko to same, to pewno jakaś dalsza rodzina.
No ale jak...
Yy, najbliższych nie poznam.
No.
Ale proszę pana, co, co jeszcze ciekawego ma pan tutaj do powiedzenia?
No.
Wiem, co tam dużo. No, no nie.
Jak pan nic ciekawego nie powie, to niech panu tych filmików nie będzie oglądał później, no.
Nie będzie, no to, no to nic ciekawego. No bo pan, ale pan dużo rzeczy ciekawych wie tutaj, no. Dużo pan zajął po...
Gdybym, gdybym panu powiedział, musiałbym pana zastrzelić, także wie pan, to jest tak prosto.
<laughs> A, dlaczego zastrzelić? Nie.
Tajne przez poufne. No. Co takiego jeszcze pan ma mi ciekawego do powiedzenia, co?
No, no. No bo z tym chciałem się, jak to ten pan, co, co był w tym.
Urzędniczek, mam nadzieję, że już pan nie napastuje, tak?
Nie. Urzędniczków? Nie, nie, no, no mogę się.
No, pracowników urzędu, no, skarżą się na pana cały czas.
No, no skarżą, bo jak źle, źle było ostatnio na, na ogłoszeniach, że komisja o trzynastej, a komisja się odbyła o ósmej godzinie czy o dziewiątej, no.
No, to pan każdy się może pomylić.
No i wtedy wpisałem skargę i pani mówiła, że, żeby nie pisać takich skarg, no, na nich. Bo pytam się, czy ukarani zostali, to nie chciała powiedzieć, czy...
No, widzi pan, skargę pan napisał.
No.
Do kogo? Do burmistrza pewnie, tak?
No do, do burmistrza napisałem, no na...
Do twojego podwładnego byłego, tak? Jak pan to mówi, tak?
No, nie, to tak pan, pan, nie, to nie, to, to pan, tak, to nie telefony, tylko radiotelefony.
Co panu telefony naprawiał, tak? No tak pan mówił, że panu telefony naprawiał. Radiotelefony, o sorry, radiotelefony panu naprawiał, tak?
No, nie naprawiał, konserwację robił.
No to wie pan, to jest pan, jedy, to jest pan jedynym takim, który, który tutaj był przełożonym burmistrza. Ja też byłem, ale, ale pośrednio, jako przedstawiciel Zgromadzenia Wspólnot.
To nie, to nie przełożony, tylko był na moich usługach. Nie.
Był na pana, to jeszcze go, ojej, coś niesamowitego.
To jest inaczej, nie pod...
Burmistrz był jeszcze na pana usługach, no, no.
No ale jeszcze wtedy nie był burmistrzem, no.
No ale wie pan, no, jak na pana usługach był, to wie pan.
Nie, no. Konserwację urządzeń, którymi ja posługiwałem się, dokonywał czy naprawy, czy wymiany konserwacji, co, przeglądu, czy cokolwiek tam potrzeba, nie wiem, co to, jakie tam zakres jego prac był to.
To umiałby dzisiaj jeszcze naprawić też, czy nie?
Nie wiem, czy umiałby.
A jak nie zostanie burmistrzem, no to, to, to nie wiadomo.
Nie, teraz są nowe urządzenia, już wszystko są komputery, teraz, teraz są duże, kilka razy się zmieniały urządzenia, czy, czy co najmniej kilka razy, no.
Nie będzie pod, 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 nie będzie umiał, tak? To już nie będzie umiał, tak?
Technika cały czas idzie do przodu i nowe urządzenia wchodzą w życie i...
No wie pan. Dobrze, co jeszcze ma pan ciekawego do powiedzenia?
No, no. Czy pan śpieszy, to już nie wiem.
Nic. Nudzi się pan. Nie spieszę się, tylko wie pan, jestem, jestem konkretnym.
Czy pan ma tylko pół godziny, tylko
Proszę pana, niech pan zobaczy, czterdzieści pięć minut, już dawno, już dawno przekroczyłem.
pół godziny i już pan przekroczył, przekroczył już. No, przekroczył pan.
Jak przychodzi ktoś, mówi ciekawe rzeczy, chce, przychodzi po poradę prawną inną, no to wie pan, to, to jestem do dyspozycji.
No, bo już... No.
No jak mi chce opowiadać bajki, no to wie pan, no to się pytam po prostu, co jeszcze.
No bo chciałem się tego pana, co ten... No, chciałem tego pana, co ten... Pana tego, co te motyle ma, to też był na jednej komisji, na drugiej komisji miał być i, i wszystko się przekładało, przekładało i w końcu nie poszło nic. Odłożył pan no już gdzie indziej do starostwa. Do starostwa pan to przeniósł, dał, od, odesłał tą sprawę, panie. Bo z tym panem rozmawiałem, tam mówił właśnie, co tam.
Już pan nie wie o co. To jest.
Pana, jeśli nawet bym wiedział, to i tak bym panu nie mógł powiedzieć, bo jest to sprawa tego pana, a, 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 a powiem tak szczerze, no
To jest. To jest ten. No. No ale ten pan ze mną rozmawiał i powiedział. Rozmawiał ze mną.
co panu do tego, no nie mógłby powiedzieć, no nie.
No nic, no.
Pana, to są prywatne sprawy, które...
No. Nie, mi, mi ze mną rozmawiał szczerze i nie mówię, nie skrył się niczym.
Mhm. I pomógł mu pan, czy nie? Czy zaszkodził?
No, no nie, no. <laughs> Nie chciałem przyj- przyjść na komisję, jak on będzie tam, żeby jego tam zobaczyć.
Jak tam dzieci u pana tam?
No.
Odwiedza pan je jakoś, czy
Gdzie?
swoje... Syna pan ma, tak?
No, ta, no to tutaj mieszka w Bochni, na w innym tym miejscu, gdzie ja mieszkałem.
Mhm.
Hmm. Bo samochodem pan przyjechał, bo nie widziałem go pana.
Widzę, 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 że pan śpiący jest już, kurczę, tutaj.
No bo tu gorąco jest, grzeją za mocno ten urząd, ile kosztuje grzanie, pytałem się pani tej skarbnik i nie odpowiedziała mi ile.
Nie, nie chciał pan odpowiedzieć, tak?
Jakie są koszty grzania urzędu, tak nieraz pootwierane, grzeją i okna pootwierane, i... a pani mówi, że z tamtej strony jej zimno jest, muszą grzać, bo tam nie ma słońca, tam gdzie pani tam biuro ma. Na, na komisji tej, której pani tam była gościem, nie odpowiedziała mi na to pytanie. No, to jest komisja, która u pana, znaczy, gdzie u pana była ta pani chyba. Chciałem zapytać, ile są koszty grzania urzędu, no to nie powiedziała mi tego. No. Musiałby pan takie pytanie zadać na komisji gdzieś, no. Bo pan dużo różnych tam spraw tam zajmuje się na komisjach rewizyjnych.
Powinni, według pana urzędnicy powinni siedzieć w zimnie, tak? I szczękać tutaj.
No nie, no jak jest tak gorąco, czemu otwierają i grzeją, otwierają okna, jak jest, jest albo się grzeje, albo wietrzy, a nie cały dzień, żeby otwarte okno było.
No tak.
No to jest, ile kosztuje wtedy grzanie, no.
Skąd pan wie, że grzeją wtedy? Może mają zakręcone kaloryfery.
No, no ja widzę, że na korytarzu nieraz są otwarte okna. Tutaj jak jest. Idę i zamykam, bo urząd grzeje się po to, żeby grzała, nie ten.
Też ma pan rację.
No.
Okej, to